Witajcie kochani ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film zgodnie z obietnicą. Z okazji Mikołajek będą to odpowiedzi na Wasze pytania. Kilka tych pytań do mnie spłynęło i postaram się na nie teraz odpowiedzieć. Pierwszą mamy panią z kwietnia. Obiecałem, że wszystko będzie anonimowo, więc tak czynię zgodnie z obietnicą i zgodnie z tym, o co tutaj pani poprosiła. Zresztą ja to zapowiedziałem już wcześniej. No i cóż, kochani, zaczynamy. Pani z kwietnia i pierwsze pytanie zadaję, jak potoczą się sprawy jej pracy doktorskiej, czy uda się jej uzyskać ten stopień, no i jak ta droga do tego stopnia będzie wyglądała. Moja droga pani, karty pokazują, że właściwie to nie będzie aż tak źle. Dlaczego mówię, że nie będzie aż tak źle? Ponieważ dużo przyjaznych osób jest na pani drodze, które panią wspierają i na które może pani liczyć. Co prawda jest pokazane, że pracy jest bardzo dużo jeszcze do wykonania, ale jakby jest to do ogarnięcia. Natomiast musi się pani liczyć z dużą samodzielnością, że większość rzeczy będzie musiała pani zrobić sama, do wielu rzeczy również dojść sama, sama wiele rzeczy analizować i tak dalej, i tak dalej. Natomiast finał jest pozytywny. Myślę, że z pewnością pani ten stopień otrzyma. Natomiast mówię, pracy jeszcze jest całkiem sporo, ale też są ludzie, którzy pani pomogą, tylko właśnie też jest taka zachęta, żeby dużo więcej samodzielnie pracować i może wtedy pójdzie to troszeczkę szybciej, że musi pani właśnie się skupić na takich sprawach bieżących, także nie zaniedbywać wielu rzeczy i regularnie iść do przodu. To pokazują runy. Zobaczmy może teraz, jakimi runami może się pani wesprzeć, żeby pójść do przodu w tej sprawie stopnia, żeby poszło może troszeczkę łatwiej.
Runa Mannas, czyli runa wiedzy, intuicji, runa Uruz, runa wytrwałości i pracy, runa Hagal, która kończy pewne rzeczy, runa Kenas i runa Tiwaz. Tutaj zabiorę, żeby było na pewno dobrze widać. Te runy są dla Pani, proszę je sobie narysować i mieć gdzieś w zasięgu wzroku, żeby oddziaływały na Panią i żeby Pani realizowała tę swoją pracę doktorską. Mannas, Uruz, Hagal, Kenas i Tiwaz. To jest 5 run dla Pani, które myślę, że na pewno pomogą w tym, żeby poszło sprawniej i szybciej. No i też, żeby nie zabrakło tej wytrwałości do pracy. Drugie pytanie, które do mnie spłynęło, jest od pani urodzonej 25 pewnego miesiąca i pyta o związek, znajomość z pewnym panem z września. Zobaczmy, co z tego będzie. Na dłuższą metę prawdopodobnie do niczego to nie doprowadzi, dlatego że tutaj w przeszkodzie pokazała się karta, tak jakby ten mężczyzna prawdopodobnie z kimś był, a nawet prawdopodobnie tworzył jakąś rodzinę. Prawdę powiedziawszy, wychodzi Pani tutaj w kartach jako osoba trzecia w tym układzie. I nie sądzę, żeby zbyt szybko się coś zmieniło. Natomiast jeżeli takie kroki zostaną podjęte, ja tego nie wykluczam, że Państwo możecie próbować coś głębiej tworzyć. Natomiast karty nie są pomyślne na długofalowy związek, czyli nawet jeżeli Państwo byście nawiązali bliższą relację, na przykład małżeńską, to prawdopodobnie to by się nie utrzymało. Ja spróbuję jeszcze zrobić układ partnerski i zobaczymy, jak układ partnerski pokaże Państwa znajomość.
Powiem tak, ponownie pokazują się karty raczej typowo romansowe tak naprawdę i nie sądzę, żeby coś ponad to z tej znajomości wyniknęło. Runy pokazują, że ten mężczyzna raczej jest wycofany i chroni swoją przestrzeń. Tak jest pokazane, że pewne rzeczy są dla pani ukryte, pewne rzeczy są dla pani niedostępne i że on jeszcze pani wszystkiego nie powiedział, o tak. Natomiast pani, powiem szczerze, pokazuje się w kartach takich, które mają pani coś zrekompensować, będąc w tym układzie. Przykro mi jest to odczytać i może tak to nazwać, natomiast trochę to tak wygląda, jakby ten pan miał być takim plastrem miodu na ranę po pani poprzednich jakichś układach i takim, no właśnie, plastrem miodu, tak? Pocieszeniem wręcz. Powiem tak, może być z tego romans. Nie sądzę, żeby było coś więcej z tego na tę chwilę. Tak to odbieram, tak pokazują to moje runy. I kolejny układ partnerski będzie. Mamy panią spod znaku Skorpiona, która pyta o pana z sierpnia i zadaje nam pytanie również, właściwie zadaje pytanie mi i moim runom następujące. Co z tym układem? Po prostu pytamy się, co z tym układem, czyli również zrobimy układ partnerski. Zobaczymy, co was połączy, bądź też nie. Ale jeszcze tak myślę o tej pani z 25. Wyjmę pani karty anielskie jeszcze jako radę, dobrze?
Pani z 25 miesiąca i ten pan z września. Jaka jest rada od kart anielskich? Jak spróbować to podejść do tej sytuacji, do tego związku? No jest to z pewnością zauroczenie, tutaj karty anielskie to potwierdzają, natomiast przewidują również, że jednak pani partnerem zostanie ktoś inny. Ostatnia podpowiedź z kart anielskich, zmiana kierunku. Tak to wygląda. Myślę, że musi się pani zastanowić, czego pani oczekuje, jeśli chodzi o związki z mężczyznami, bo to chyba nie do końca jest to. Już wracam do pani spod znaku Skorpiona i pana z sierpnia. Układ partnerski. Powiem tak, karty pokazują, że pani mu się bardzo podoba, pani się przy nim też czuje bardzo jak kobieta, w sensie czuje się pani doceniana. Natomiast karty pokazują, że chyba to jest świeża znajomość tak naprawdę i pani jeszcze do końca nie otworzyła swojego serca na tego mężczyznę. U niego jest taka energia, na pewno duża energia pożądania i też energia faktycznie takiej nawet współpracy i chęci faktycznie tworzenia z panią czegoś. Natomiast on na poziomie jeszcze swoim fizycznym, na poziomie swojego życia codziennego nie uporządkował jeszcze wielu spraw. Karty pokazują tak, jak on by był jeszcze nawet nie tyle co jeszcze, ale tak jakby był mocno zmęczony życiem i tak nie do końca też chyba miał do końca czas na to, żeby w jakieś układy i w jakieś związki wchodzić, takie związki poważne. Przyszłość pokazuje się tutaj tak naprawdę pod znakiem tak naprawdę zapytania i tak naprawdę karty pokazują, że wiele rzeczy można na tym zbudować, ale wiele rzeczy można też zburzyć, a właściwie tę znajomość zburzyć. I zobaczę, Jeszcze teraz, jak wygląda kwestia przyszłości tej znajomości, bo tutaj się to nie chciało tak do końca w pełni zarysować. Zobaczę zatem, co karty pokażą. Moja droga pani Skorpionico, runy pokazują, że tak naprawdę dużo zależy od pani. Jeżeli pani pozwoli mu zbliżyć się do siebie, to możecie faktycznie budować coś trwalszego, jakiś związek taki bardziej partnerski. Nie powiem, że od razu małżeński, ale faktycznie bliższa znajomość może być nawiązana i bliższy i bardziej kontakt taki bliższy, tak? Emocjonalnie bliższy także. Natomiast tutaj karty pokazują, że tak naprawdę to, co może się wydarzyć, to pani ucieczka. Albo pani ucieczka do kogoś innego, albo pani ucieczka po prostu, bo się pani czegoś przestraszy. Runy sugerują, żeby pani spróbowała i dała szansę temu mężczyźnie, natomiast decyzja zależy do pani. Na pewno może to być fajny związek, możecie państwo gdzieś wspólnie wyjeżdżać, spędzać wolny czas, być dla siebie, być też siebie blisko i też mieć... Państwo w ogóle, mam wrażenie, też mają fajne porozumienie takie na płaszczyźnie przyjacielskiej i to jest duży wstęp do tego, żeby coś było. Dlatego reasumując, jeżeli pani otworzy swoje serce i pozwoli temu mężczyźnie się zbliżyć, ale też zaakceptuje to, że on chwilami może stwarzać trochę dystans, no to faktycznie coś z tego może być. Trzeba by się było na to, tak jak mówię, otworzyć, przyjrzeć temu, poobserwować tego mężczyznę, ale też, tak jak mówię, no, zobaczyć, czego tak naprawdę ten mężczyzna od pani chce. I tak naprawdę od życia czego chce. Może, żeby było pani łatwiej podjąć decyzję, co z tym układem, może się zaangażować, zobaczymy, może się otworzyć na tego człowieka. Zobaczymy, jakie runy mogłaby pani zastosować. Pani Skorpion i ten pan. Czego by tutaj było Potrzeba. Runa Ingwaz się pokazała, runa Gebo, runa Isa, runa Fehu i runa Jeran. Te runy też mówią, żeby się nie spieszyć tak naprawdę i powolnie budować przyszłość. Czy one są dobre jako skrypt? Zastanawiam się. Myślę, że może je Pani zastosować przez jakiś czas, dlatego że to może też... dlatego, że są tutaj aż też dwie runy ochronne. Ja się zastanawiam, czy nie pojawi się jakaś sytuacja taka, kto może próbować Was jakoś skłócić i ten związek lekko zburzyć. No proszę się temu też bacznie przyglądać. Myślę, że te runy myślę, że na najbliższe 2 miesiące będą odpowiednie. I myślę, że może je Pani faktycznie stosować. Tak mi jeszcze przychodzi, że rolą tych run dla Pani będzie z jednej strony Pani studzenie trochę emocji i niepozwolenie na jakieś super odpływy emocjonalne w kierunku tego mężczyzny, natomiast też pozwoli na taki powolny, pomogą Pani tak powoli rozwijać tę znajomość. Dziękuję za pytanie i mamy kolejną osobę. Mamy panią, która jest spod znaku ryb i pyta się, jak rozwiążą się jej problemy, czy kroki, które podjęła, doprowadzą do rozwiązania tego problemu. Ja tutaj mam napisane, co to jest za problem, pozwolę sobie go nie czytać, ale kładę kartę.
Tak, pojawiły się karty faktycznie podjęcia pewnych działań. Pokazała się runa Jera, natomiast pokazała się także runa zdrowia, runa Uruz i runa dobrego samopoczucia, runa Wunjo. Zatem tak, te kroki, które zostały podjęte, ta terapia przyniesie dobry skutek. I zobaczymy może na najbliższe 3 miesiące, jakimi runami mogłaby się Pani wspierać, żeby wzmocnić siebie przede wszystkim. Pierwsza runa to runa Algiz, runa ochronna, więc myślę, że Pani też wieloma rzeczami bardzo się przejmuje, wielu rzeczom oddaje swoją energię, a ta runa pomoże ją trochę kumulować dla siebie i zabezpieczy Panią przed wpływem zewnętrznym. Tak, te trzy runy będą, myślę, że najlepsze. Runa Algiz, runa Ehwaz i runa Hagal. Dwie bardzo silne runy ochronne, czyli runa Algiz i runa Hagal i runa Ehwaz, która zapewni Pani energię równowagi. Te runy przez najbliższe 3 miesiące może Pani ze sobą nosić. Jeżeli odczuwa Pani na przykład niedobór energii, w sensie, że czuje się Pani, że w jakichś miejscach energia z Pani ulatuje zbyt szybko, to na pewno w takich miejscach warto by, żeby Pani ze sobą te runy miała. Runa Algiz, runa Ehwaz i runa Hagal. Dziękuję bardzo za to pytanie. I mamy jeszcze kolejne pytania. Mamy panią urodzoną 17 pewnego miesiąca, która pyta się o życie uczuciowe, kiedy wejdzie w jakiś stały związek. Runy pokazują w tej chwili taką sytuację, tak jakby pani straciła wręcz nadzieję i wiarę w to, tak jakby mam wrażenie, że zdarzyło się coś bardzo trudnego w pani życiu uczuciowym, co niejako przez jakiś czas zamknęło pani patrzenie na to, żeby inwestować w związki. Ale zobaczymy, co będzie dalej, kiedy ten związek. Powiem tak, na pewno w nowym roku to będzie, najwcześniej w nowym roku. Pod koniec przyszłego roku coś się może zadzieć faktycznie, że pani pozna kogoś, z kim będzie budowała związek i gdybym miał podać taki przedział czasowy, to myślę, że to będzie od września, tak naprawdę bardziej grudnia roku przyszłego do 15 miesięcy, czyli mniej więcej do marca 2023. Wtedy faktycznie wchodzi w pani w związek, który daje radość i jest czymś stabilnym i można na tym człowieku będzie polegać. Jeszcze sekundka. Mężczyzna jest pokazany dość wykształcony, prawdę powiedziawszy. Pokazane jest, że pani go pozna poprzez swoje środowisko, ale tak jakby środowisko związane z jakąś albo nauką, albo jakąś pracą, jakby gdzie pani pracuje. Natomiast jeżeli jest to jakaś na przykład szkoła albo studiuje pani jeszcze, to mniej więcej w takich kręgach faktycznie ta osoba może się pojawić. Ale tak jak mówię, to jest końcówka przyszłego roku, ewentualnie początek roku 2023. Na wiosnę już wtedy pani na pewno będzie coś budować. I zobaczmy dalej. Mamy pytanie od pani, która urodziła się w roku 1993 i pyta mnie. Chwileczkę, ja sobie to przeczytam.
Ok. Pytanie jest takie, czy specjalista, który został wybrany w celu pomocy w pewnej kwestii takiej życiowej, czy rozwiąże problem, tak? Czy te kroki rozwiążą problem, który jest? Tak, natomiast to jeszcze trochę potrwa. Faktycznie jest unormowanie tej sytuacji, tej sfery. Natomiast to jeszcze troszkę potrwa. Sądzę niestety, że jeszcze 4 miesiące mogą być trudniejsze, natomiast za te 4 miesiące faktycznie sytuacja się prostuje i będzie całkiem dobrze. Te 4 miesiące jeszcze trochę trudne. Tak naprawdę najtrudniej pokazują się karty do końca roku, że faktycznie jeszcze różne sytuacje mogą się dziać, a potem będzie coraz lepiej, coraz lepiej i na wiosnę widzę, że sprawa będzie załatwiona bardzo pomyślnie. I zobaczę przesłanie dla Pani z lutego. Co powiedzą karty. Karty pokazują, żeby w tej chwili skupiła się Pani na swoim domu, na swojej rodzinie, bo to w tej chwili jest najważniejsze. I też karty anielskie mówią, żeby Pani nie bała się być asertywna i nie bała się stawiać jasno granic. I karty pokazują, żeby Pani się nie obawiała osądu innych ludzi, bo to, że jest Pani asertywna i ma Pani własne zdanie, to jest bardzo dobrze. Nie musi Pani być i żyć pod dyktando innych osób, tylko tak jak Pani jest dobrze, tak jak Pani jest wygodnie, nie tak jak wyobrażają sobie to inni. Więc dwa aspekty. Po pierwsze, skupić się na swoich związkach i na swojej rodzinie, ale także nie obawiać się zmieniać swojego zdania i nie obawiać się w ogóle mieć swojego zdania i nie wdawać się w jakieś... Znaczy nie pozwolić sobie na wyrzuty sumienia przez to, że ktoś pani próbuje wmówić coś, co pani nie dotyczy. Kochani, ja Wam za dzisiejszy film bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że odpowiedzi, nawet jeżeli nie były do końca korzystne, no to jakoś tam pomogą Wam rozwiązać Wasze sprawy, zawierały element jakiejś wskazówki. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa.